Hej, witajcie, z tej strony Zapek, witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w LEGO Batman 2 DC Super Heroes. I tym razem jesteśmy jako Batman i Robin. Nie ma z nami Supermana, gdyż w ostatniej misji dostał kryptonitem i się poskładał, a tak naprawdę dostał kryptonitem. Jest już bardzo osłabiony, więc nam przyszedł tutaj Robin z pomocą, żeby uratować Batmana. I prawdopodobnie na 90% będzie teraz misja z Batmanem i Robinem, bo nie mogę nikt niestety, a postety wybrać innej postaci. Nawet nie wiem, jakby się to robiło. Więc póki co myślę, że ruszymy chyba do kolejnej misji. Włączę sobie nawet mapę, żeby sprawdzić, gdzie mamy. Nawet niedaleko jest ta misja, więc na spokojnie tam ruszymy i ją spróbujemy zrobić. To będzie misja numer... Nawet nie wiem, która, bo tu chyba nie mam ponumerowanych misji. Ale to będzie... Która? 12, 13, jakoś tak. Więc chyba się zbliżamy pomału do końca. Oj, znowu Batman, nie wszedłeś do pojazdu. Więc zbliżamy się chyba do końca gry. Ale zobaczymy, jak to jeszcze pójdzie, bo nawet nie wiem ile jest misji w tej grze. Nie sprawdzałem. Sprawdzę sobie to chyba po tym nagraniu, żeby być później na bieżąco, żeby sobie przygotować znowu tier listę, gdy będziemy to kończyć. No chyba że to jest ostatnia misja, to się zdziwię. Wydaje mi się, że jeszcze nie. A nie, znowu jest ten robot. Bo cały czas jest ten robot Jokera i Lexa.
Lex Luthor's presidential ambitions received a major setback today as a bizarre vote-rigging master plan was uncovered thanks to the intervention of Batman and Superman.
Notowania prezydenckie Lexa Luthora poleciały na łeb, na szyję po tym, jak Batman i Superman ujawnili diaboliczny plan oszustwa wyborczego z wykorzystaniem gazu halucynogennego.
It seems that the secretive billionaire intended to secure his vote using mind-altering gas dispensed from a giant robot, a strategy which was specifically outlawed by local ordinance following last year's disastrous mayoral campaign.
Miliarder z Metropolis chciał zapewnić sobie zwycięstwo, wykorzystując substancję zdelegalizowaną po ubiegłorocznych wyborach na burmistrza. Szczegóły tej historii przybliżymy Państwu w kolejnych wiadomościach. Te wiadomości są super szybkie, już to chyba za każdym razem powtarzam, ale w miarę się udało.
More on this story later.
O nie, dostałeś batarangiem. Myślę, że nie przeżyjesz, wielki stworze. A nie, to jest bardziej ten taki wabik zrobił sobie z tego Batman. I co, bo to będzie misja jeżdżona, będziemy uciekać przed Jokerem. Jest szansa, że tak będzie, ale zaraz się okaże. Cały czas coś wypuszcza, czy tam spada z niego cokolwiek. Batman skręć w lewo.
Take a left up here.
Batman to okej.
Okay.
Batman tu cały czas skupiony, ucieka. Gdzie oni jadą w ogóle? O, dobra. Mogę strzelać z pojazdu. Nie wiem, w co mam strzelać. Pojazdy, czy... Mogę w ten pojazd strzelić. A, 1 na 1 i zdobyłem już, wiecie co. Ło! Tak to mam robić. Dobrze. Chyba tak.
Okej. I jeżdżony shooter. No w takich wiem, w co mam celować. Widzę u góry, że mam ten znacznik. Tylko sobie patrzę, czy mogę coś tutaj rzeczywiście nie włączyłem. A nie włączone mam. Wiem, że nie mam włączonego mnożnika. Patrzę, czy nie mam tutaj jeszcze, wiecie, czegoś, co mógłbym poniszczyć, żeby pozdobywać sobie... Super, super bohater, żeby pozdobywać sobie... Tego nie zniszczę. Nie mnożniki, tylko minikity. Ej, bombkę mogę zniszczyć. No i co? No dobra, no chyba nic więcej nie ma, więc strzelamy w brzuszek temu Jokerowi, żeby mu zniszczyć brzuszek. Dobra, brzuszek zniszczony prawdopodobnie. Ok, włączy się kolejna scenka.
Take a hard right.
Ostro w prawo. I tutaj co? Wjedziemy do środka.
Now left.
Teraz w lewo. Wjedziemy tam do środka, do Jokera. Czy coś innego się stanie? Nie, dalej uciekamy. Chyba to tu znowu mogą być jakieś... O, 3 na 10. 1 na 5. Kurczę, sporo rzeczy tu jest do niszczenia. Więc tak, nie wiem, czy mi się uda, ale jakby coś się jeszcze udało więcej. O, znowu. Teraz się znowu otworzy ten brzuch, tak? No dobra. To i tak czy siak musiałbym to zniszczyć. Dobra. Poniszczmy jeszcze wszystko, co się da. O, to też, to też. Na razie sobie to zostawię. Bo może jeszcze coś mogę zniszczyć. Jest 3 na 5. Na razie jeszcze chodzi mi o to, że jeszcze w brzuch nie będę strzelał. Bo może jeszcze mogę coś zniszczyć. 5 na 10. Aut chyba nie mogę zniszczyć. To bym mógł. A jest 4 na 5. O nie! Rozwalił mi pojazd. Jak mogłeś? No dobrze, dobrze. Jakoś sobie też poradzimy z tym. O, znowu rakieta, ale tym razem nie trafił. O, światełko tam jest 6 na 10. Może się... Tu jest coś. 5 na 5. Może by się udało te wszystkie światełka zniszczyć. Jak się uda wszystkie światełka zniszczyć, to wtedy już będziemy niszczyć tego robocika. Taki mam plan wstępny. Z lewej, z prawej. Gdzie to może być? Tu nie widzę. Tam widzę. A, uciekło mi. Będę musiał chyba jeszcze jedno kółko przejechać. Tych światełek jednak trochę jest. Nie, znowu mnie zniszczył, nie wycelowałem. Niestety kamera nie jest jakoś super dobra i plus to, że te rakiety też nie lecą w pojazd, tylko tak byle jak. Nie ułatwia. O, już trafiła mnie? Chyba trafiła mnie ta rakieta. Gdzie są jeszcze te światełka do zniszczenia? Nie widzę żadnego. Tam też mam kolejny 3 na 10. Znaczy zdobyłem kolejny, wiecie. O, lampka. Jest 7 na 10.
Chyba jeszcze jedna. 8 na 10. Jeszcze dwie. Skup się, Zapek, skup. Zaraz znajdziesz. Lampki tak... Tu jest jeszcze jedna. Nie są aż takie proste do zauważenia. Ja je bardzo często w ostatniej chwili widzę, bo jeszcze zerkam cały czas na te rakiety właśnie. Chociaż... O, jest lampka i przez to nie zniszczę jej. Nie, to muszę kółko zrobić całe? No chyba tak. No, coś innego. No dobra, nie, już tyle tego zdobyłem, więc spróbujmy jednak mimo wszystko zniszczyć te lampki. A gdzieś tam na prawo będzie to ostatnie. Żeby nie marnować tego. No skoro już mam, to później jak będę robił rzeczywiście tą grę na 100%, to będzie mi dużo prościej, no bo będę miał przynajmniej te lampki zniszczone. I bo też te rakiety to tak ciężko trafić. No dobra, to na razie niszczę to, co mogę, jak znowu nie zniszczyli. Dobrze, że mam te mnożniki, to nie straszny mi to, że mam mało pieniążków. A znowu jesteśmy na tym moście. Nie wiem, gdzie to dokładnie jest, więc będę celował cały czas w prawą stronę. I w końcu mi się raczej uda trafić tą lampkę, która gdzieś tu pewnie jest. Lampka, lampka, chodź. No jest lampka, jest lampa albo halogen. Może coś takiego. Dobra. Jest. 10 na 10. Dobra, i teraz już myślę, że na spokojnie sobie pocelujmy w środek i zniszczmy tego robota złego. Jest. Coś jeszcze? Nie jesteśmy w stanie im zwiać.
I'm not trying.
Wcale nie zamierzam im uciekać. Batman chce ich zniszczyć. No dobra. Myślę, że teraz kolejnym celem jest znowu zrzucenie jakiejś statuły po to, żeby się potknął <laughs> i znowu odsłonił brzuszek. Ten robocik chyba, no tak było na razie póki co do tej pory. O, tutaj mamy. I tych statuł tutaj jest. Potknął się i dawać go w brzuszek. Niszczymy, niszczymy pana. Teraz niszczymy te rakiety nadlatujące. Dawaj go, dawaj. Już niedużo. Jeszcze troszeczkę. O nie. Dobra. Coś jeszcze? Ach, gdzieś ty był?
Where have you been? Getting some help. Look.
Ogarnij wsparcie. Patrz. Co tu, co jest wsparcie? Jakie chcesz mieć epitafium, Batmanie?
Yeah. Look. You're on TV.
Uśmiechnij się, jesteś w telewizji. O, coś pięknego.
It's also visible from space, you idiot!
Nawet z kosmosu to widać, ty baranie. Czyli wsparcie z kosmosu.
Calling all Justice Leaguers.
Wyzywam Ligę Sprawiedliwości. I Wonder Woman, Flash.
Zielona latarnia. Jaki ma duży pierścień. Chyba Liga Sprawiedliwości czy Sprawiedliwych przybędzie na pomoc Batmanowi, Supermanowi.
What do you want to do?
Co chcesz zrobić?
Well, I do despise Bruce Wayne.
Cóż, nie ma to jak wziąć na cel Bruce'a Wayne'a. Wayne Tower. Tylko nie Wayne Tower. Niestabilny rdzeń, poziom ukończony, tryb swobodny gry odblokowany. I troszeczkę pieniążków też wpadło na konto. 6 milionów już prawie mamy, a dokładnie 5 milionów 916 850. No superbohater to wiadomo, że z tym mnożnikiem to już zdobędę. Obywatel w opałach. O, nawet się udało uratować. Nie wiedziałem gdzie, ale spoko, też się cieszę. No i chyba 4 minikity. Tak. No jeszcze nie wszystkie. No i 2, 2, 3 złote klocki. Poziom ukończony. Superbohater i obywatel w opałach. Kontynuuj tryb fabularny. Joker się cały czas śmieje. A my rozpoczynamy dalszą część, bo teraz będziemy z Ligą tutaj współpracować. Czy jak? Co tu się stanie? Dobre pytanie. Wayne Tower. Wielka deraka w Wayne Tower. Jesteśmy jako Batman. Tam coś w ogóle skaczą klocki. Mogę coś z nimi zrobić? Co to za klocki skaczące? Nie mogę nic z nimi zrobić. Mogę autkiem sobie odjechać. Batman w wielkim aucie dziwnie wygląda. A, bo to tylko zielona latarnia by mógł to zużyć. Dobra, wyświetl mapę. Oprócz misji to nic tu nowego więcej nie mamy. No, jakichś tutaj złoczyńców. Różnych, przeróżnych. No więc co, no to chyba jeżeli nic tutaj nie ma wokoło, no to czas rozpocząć kolejną misję. No chyba że sobie wjadę do śmieciary i śmieciarą pojadę. Nie no dobra, bądźmy poważni. Jedźmy może nie Batmobilem, bo to nie jest Batmobil. No tym mobilem Robina. Tu też jest kolejne. To może tylko zielona latarnia ułożyć i tutaj też. Prawdopodobnie, bo to jest zielone. Więc obstawiam, że to może tylko oczywiście zielona latarnia coś z tym zrobi. Tutaj mamy misję chyba kolejną. Tak, dobrze myślę?
Further details are emerging of Lex Luthor's attempted election fraud, with confirmation that the mind-controlling gas used at his rallies was supplied and distributed by none other than the Joker.
No, szczegóły wyborcze oszustwa Lexa Luthora ujrzały światło dzienne. Wiemy już, że gaz halucynogenny użyty na jego wieńcach to dzieło niesławnego Jokera. Rzecznik policji w Gotham zaprzecza sugestią, że mundurowi powinni przejrzeć plan miliardera, ujrzawszy olbrzymią białą twarz, zielone włosy i szeroki uśmiech wymalowane na jego maszynie.
Gotham police denied that the giant white face, green hair, and broad grin of Luthor's robot accomplice should have alerted them sooner to the Joker's involvement, claiming that exposure to the mind control gas made them inattentive and forgetful.
Funkcjonariusze nie zdołali jednak odkryć prawdy, a przyczyną ich nieporadności był gaz Jokera.
Yeah, that was the gas.
Tak, zdecydowanie.
Definitely the gas.
Okej. Czyli nawet policja jest... Tam funkcjonariusze policji nie są w stanie powstrzymać Lexa Luthora. A Supermanie, czy to odzyskałeś siły? Chyba tak. Widzę, że tutaj próbujesz trzymać budynek. O nie, babcia, przeżyjesz? Przeżyjesz chyba. O, bo Superman się męczy, ale jest i Wonder Woman, która też lata w sumie, to będzie kolejna postać latająca.
Thanks.
Dzięki.
Don't let go yet.
Jeszcze nie puszczaj.
Going to.
Ani mi to w głowie. A ten się wspina. Chyba zielona latarnia też przybył.
Why is a giant robot climbing up Wayne Tower?
Czemu jakiś wielki robot włazi na Wayne Tower?
Giant robot?
Wielki robot?
Let's get it! Follow me.
Rozwalmy go!
I know my way around this place.
Tędy, znam to miejsce. Kiedyś już tu byłem, <laughs> tak. Aha, bo to Bruce Wayne, nie? Niby. A czy my nie wiemy, kto to jest? To jest Batman. No okej. I jako kto teraz będziemy grać, tak z ciekawości? Jesteśmy Batmanem. Cyborg posiada laserowe oko. Robin, Batman to już wiemy. Cyborg. Cyborg jest magnetyczny. Posiada laserowe oko. Coś więcej? Coś jeszcze możesz zrobić? Jest magnetyczny, posiada laserowe oko. Tyle widzę, tyle wiem. Laser może to... No to ma takie samo oko jak Superman. Dobra, jeszcze mi zostałeś ty. Green Lantern potrafi latać. Wciśnij dwa razy. O, jeszcze może latać zielona latarnia. Czy pod klawiszem B coś ma? Nie. To jest tylko postać, która lata. No to możemy grać jako zielona latarnia teraz. Na pewno pogramy jako ktoś z tych nowych. Czyli albo jako cyborg, albo jako zielona latarnia. Bo są nowi przede wszystkim. I posprawdzamy, co tutaj nasi bohaterowie, nowi bohaterowie potrafią. Na pewno zielona latarnia nie potrafi niszczyć złotych klocków, to wiem. Bo zielona latarnia to chodzi i bije, no bo skacze, ale może latać. Co mi to dało? No nic, mogę się tutaj przelecieć i popatrzeć, co tutaj mamy. Okej, ale cyborg, w ogóle jak przytrzymam Y, nie ma. Ej, fajne było ten zmianę postaci pod Y, jak się dłużej przytrzymało w to, co było w Piratach. Nie wiem, czemu zrezygnowali z tego. Może to w kolejnych grach wróci. Tutaj mamy pierwszy mini zestaw. No dobra. Niech będzie. Zaraz będziemy mieć super bohatera. Więc już nie prawdziwego bohatera, czy tam super bohatera. Więc się już o to nie martwię. A jest magnetyczny, czyli to jest taki sam jak ten strój Robina, ten, który się potrafi wspinać i on też ma coś tam magnetycznego. Super bohater. Więc cyborg to samo może. O, super. To jestem ciekawy, czy zielona latarnia może coś oprócz latania? Znaczy na pewno coś może oprócz latania. Ale to jest tylko taka pewnie podstawowa rzecz. O!
Dobra. Podwójnego skoku nie masz. A tu masz, zielona latarnia ma latanie, więc też nie ma podwójnego skoku. To mogę zniszczyć. Coś mi to da? Nie, po prostu sobie tylko to zniszczyłem. Pozbierałem monetki. Mogę jeszcze to pociągnąć. Wygląda jak kryptonit trochę, ale to chyba nie jest kryptonit. To jest złote, więc cyborg swoim laserowym okiem to może zniszczyć. Bo jak tam przepchało. I są zielone klocki. Tylko zielona latarnia potrafi budować obiekty z zielonych klocków Lego. No dobrze, no to skoro tylko zielona latarnia, no to buduj. Co wybudujesz mi z tego? Jakiegoś kraba. Ja muszę cały czas trzymać ten klawisz, bo nawet jak już budujesz. Aha, bo ja tak, no bo on potrafi używać tego pierścienia po to, mogę puścić, po to, że on tworzy sobie coś z tej energii. Tak było chyba w komiksach, nie? Że on sobie z tej energii, z tego pierścienia tworzy przedmioty. Tu coś mogę? Nie. I dzięki temu buduje. Ejku, ale to możesz latać tutaj sobie tutaj. Wyląduj z drugiej strony. I tutaj... O nie, wielki cyborg rusza dalej. W górę do Wayne Tower. Dobra, tutaj pan maluje graffiti Jokera. Bo on się wziął w wieży tego, Bruce'a Wayne'a. O, tu masz fajny atak z góry, taki ten obszarowy. Pięść z góry. No dobra. Czy kto tu jest silny z was? Też dobre pytanie. Teraz zobaczymy, tylko sobie oczywiście poniszczymy wszystko, co się da, no bo czemu by nie? Ty możesz? Nie, ale cyborg może jest silny. Cyborg jest na tyle silny, żeby korzystać z pomarańczowych uchwytów. Okej, no jest taki silny jak Superman, przynajmniej w tej grze. Coś tutaj się pochowało. Ty masz jakiś atak z góry? Nie, ty nie masz ataku z góry. Dobra. Co zielona latarnia może w takim razie? Może znowu coś ułożyć z tych zielonych klocków. I tym razem będzie to wielki młot. Pukamy. Dzień dobry. Chciałbym wejść. No dobrze. Tutaj są te, one się nazywają droidy, androidy? Lexa Luthora. I się chyba udało wszystkie pokonać. I nawet możemy coś tutaj ułożyć. Bardzo dobrze. To jakiś wodospad jest, więc pewnie będziemy mieć jakiś strój. No to jest strój zamrażający? Chyba tak. Dobra, Robinie, zmieniaj strój. Lodowy kostium. Zawsze mówię strój, a to jest zawsze kostium. Dobra, no to zamrażaj. No idziemy do góry. No zielona latarnia akurat nie potrzebuje tego, bo potrafi latać. To się ceni. I co? No. A, nie strzelać! Nie strzelać! A masz. Z wielkiej pięści. Czy bohaterowie tu przyjdą? Przyjdą, super. Dobra. To też mogę chyba zniszczyć.
Super. 212 tysięcy monet. To by chciał więcej. Batman widzę, że się tam zbugował. Trudno. My sobie tutaj otwieramy kolejne przejście. Zobaczymy, co będzie za ścianą. Jakieś monety. Przede wszystkim. Tylko znowu kolejny graficiarz. Zostaw to graffiti. Znaczy no nie maluj graffiti na ścianie w Wayne Tower. Lodowe przełączniki można zamrażać tylko przy pomocy działa. Okej. Żyjesz, żyjesz. Mogę wziąć to serduszko jednak, bo tak się zastanawiałem i nie wziąłem. Tu jest jakieś działko. Tutaj nic nie mogę na razie zrobić. A dalej na lewo mamy kolejnego gościa, co coś tam zniszczył gościu. Przeciwnik. Okej. O nie, zapadł się sufit. I co ty najlepszego narobiłeś, gościu? Jak my się tam teraz dostaniemy? Dobra. To mogę sobie jeszcze wziąć. I co tutaj mogę? Mogę na to wejść. Muzyczka sobie gra. Super. Wow, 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 wow. No dobra. Dużo monet niebieskich. Podoba mi się to. Coś jeszcze jest? Nie. Mogę jechać, ale nie wiem, czy coś mi to da. A jak trzymam teraz wychylonego analoga, czyli żeby ruszać postacią, to sobie tutaj gram. <laughs> Znaczy no muzyczka gra. Dobra, wyskoczymy stąd. To chyba nie jest coś, co bym chciał. Dobra. Teraz co my tu możemy zrobić? Ty możesz podlecieć na pewno. Wykorzystaj działo lodowe do zamrożenia lodowych przełączników przy pomocy śnieżnych kul. Przytrzymaj X. Okay, czy o to chodzi, tak? Okej. Dobra. I teraz tam mam hak, tylko no... Ty możesz, czy nie możesz? Możesz. Chciałem wracać po Batmana, ale chyba nie muszę. Dobra, ty już nic nie możesz zrobić, to też jest bardziej niż pewne. Przestań już tutaj malować. Mogę też to coś zniszczyć. Tutaj jest potrzebny cyborg. Ale cyborg jest magnetyczny, to on tu będzie mógł wejść. Dobra. Bo nie potrzebuję przecież butów, a ja myślałem, że strój będzie mi potrzebny. To jest w tym miejscu. Jest srebrna ściana. Okej. A tu jest ślisko. Chyba cyborg. Ty jesteś prawdopodobnie magnetyczny. Cyborg. Jest. Więc wskakuj na ścianę. Wygląda, znaczy on działa chyba dokładnie tak samo. Na tej samej zasadzie, co Robin w tym stroju magnetycznym. Plus on jeszcze ma cyborg to oko takie jak ma Superman. Co faktem Superman ma dwoje oczu, a ten ma jedno, ale działa to dosłownie tak samo.
Tutaj możemy coś dalej zrobić. To możemy ułożyć z twoją pomocą, zieloną latarnią. Znowu jakiegoś pająka, znowu jakiegoś pająka. Ten pająk nam tutaj co, teren przeczyści? No to wygląda chyba. Tak, teraz będziemy mogli tu chyba sobie przejść na spokojnie. No dobra. Ułóżmy tutaj strój dla Batmana, tylko oczywiście Batmana nie ma, jednak będę musiał iść po niego. Myślałem, że się uda, że się przeteleportuje. Tak, to jest ten kostium, który potrafi niszczyć klocki w kolorze srebrnym. Dobra, Batmanie. Już fajnie było. Poskakałeś sobie. Idziemy w tą stronę. Ciekawe, czy teraz tamci reszta bohaterów przyjdzie. Jak tutaj Batman został. Może przejdą. No dobra, pancerz wspomagany. Czy coś tutaj na przykład z tyłu jest schowane? Bo tak by to wyglądało, ale nie, nie ma nic tam schowanego. Więc wchodzimy tu i niszczymy. Dzień dobry. Chciałbym wejść. Chociaż tutaj Bruce Wayne aka Batman powinien mieć dostęp do chyba każdego pomieszczenia w tym budynku, nie? To jest jego budynek. Ale może Batman nie chce się wychylać. Dobra, tu możemy sobie zgasić to, tylko trzeba trafić. Cyk, cyk, cyk. I obstawiam, że tutaj jest potrzebny zielona latarnia, żeby tu u góry coś zrobić, bo skoro jako jedyny z naszej czwórki potrafi latać, to się na pewno przyda. No dobra, co tutaj u góry możemy zrobić? O, nie mogę tutaj wyżej wlecieć? Czemu? Ej, zielona latarnia. Nie mogę, no ewidentnie nie mogę. No dobra, ale ty możesz na pewno przełączyć ten przełącznik, który mi coś tutaj przymrozi. Możesz pociągnąć za to. Aha, i teraz mamy tutaj jakiś wielki wentylator, który wypycha nas do góry. No nie. I ten wielki robot Jokera i Lexa cały czas się wspina. No dobra. Kolejny przełącznik, który mamy, jest tutaj. O, to trzeba trafić w niego. To jest. Czemu nie trafiam? Czemu nie trafiam? A, bo stałem pewnie przy jakiejś postaci, która mi blokowała. Dobra, Batmanie. Po pierwsze, czy ty możesz coś zrobić? Nie możesz. Znaczy no, czy jest tu jakiś klocek srebrny, który by się dało użyć, ale chyba nie. Czy użyć? Ja mówię. Który dałoby się rozwalić dzięki tej twojej zbroi. Chyba nie ma. Tutaj są te robociki od Lexa. To je zaraz poniszczymy wszystkie. Wszystkie dwa. <laughs> Serduszko zabiorę jedno i drugie, bo mi się bardziej przyda niż wam.
Tą maszynę do popcornu. <laughs> Tak, bo to jest maszyna do popcornu. <laughs> W sumie nie wiem, ale też ją pozniszczymy. Pozbieramy monety. Dużo srebrnych, mało złotych. Ale no dobra, i co? Z mnożnikiem razy 8, no to jedna srebrna moneta waży teraz tyle, co kiedyś jedna złota, prawie. No bo teraz 8, jedna srebrna to jest tyle... Tam już nie przejdę? Nie. Jedna srebrna to jest tyle samo, co 8 zwykłych. A jedna złota to teraz jest 80, ale wcześniej była 10. No dobra. Co tutaj jest na przykład? No to jest tylko Poison Ivy, nie? Której nie ma odblokowanej. Więc pewnie gdzieś ją trzeba będzie tam odblokować. Okej. Pacynko Jokera, uciekaj. Trzeba serduszko, ale zdobyłem. Tam mogę sobie otworzyć przejście dla naszych kolegów. No i muszę to zrobić, bo tutaj dalej Batman nic sam nie wskóra. Potrzebuje wsparcia. Więc bierz to. Ktoś tam padł? Nie wiem, ale weźmiemy serduszko. Ty jesteś mroźny, Robinie. Robinie w lodowatym kostiumie. O, jaki was tu jest. Spodziewałem się. Dobra, tego też zamrozimy. I idziemy sobie w sumie drogę zamrażać, a dokładnie gasić płomienie, które na naszej drodze tutaj czekają. Dobra. Czy ta maszyna, coś mogę z nią zrobić? Chyba nie. Albo inna postać? Może Batman, może to jest ta elektryczna, tak. Nie zauważyłem wskaźnika na podłodze. Okej, dostałem, albo dołożyłem prąd tutaj do góry. Dzięki temu zielona latarnia coś będzie mógł zrobić. Dobra. A propos zielonej latarni, ty, bo ty potrafisz latać. Co ty tu jeszcze robisz tak nisko? To mógłbyś mógł coś zrobić. To tyle. Latałem sobie. <clears throat> Do niczego tutaj, o nie, do niczego konkretnego nie doleciałem. Ale to nic. Ej! Co się stało? Dobra, zmień to na kogokolwiek innego. Poczekamy teraz na spokojnie, aż zielona latarnia tutaj przyjdzie. Tam już leci. No nie, on gdzieś naokoło idzie. Chodź, bo tylko ty możesz układać te klocki. Tak się złożyło, że tylko ty możesz nam pomóc. No ale skoro tu już jesteś, zielona latarnio, to już dwa samolociki. Co te samolociki mają robić? A, rozwalić wiatrak. No dobra. Spoko pomysł. Lepiej by było jakiś wielki młot tam wrzucić, czy cokolwiek. Nie wiem, szprychę. No ale skoro... Nie mogę skakać tutaj. Skoro wymyśliłeś, że chcesz wrzucić samoloty dwa, no to niech będą dwa samoloty. No dobra. Gdzie my tu dalej jesteśmy?
Na szczęście zielona latarnia uratował cyborga. Cały czas ten robot nam tu przeszkadza. Gdzie jest Superman i Wonder Woman? Pytaj, trzymają budynek. Jeszcze Flash został. No dobra. Dalej nie ma tego punktu kontrolnego? Może tu jest. Tak, to skoro tutaj jest punkt kontrolny, to wybaczcie, ale zapiszemy i wyjdziemy, gdyż nie chcę tej misji przedłużać. Pewnie w kolejnym odcinku sobie to dokończymy. Możliwe, że to będzie już ostatni odcinek, muszę to dokładnie posprawdzać. A na dzisiaj tradycyjnie to będzie wszystko. Ja wam serdecznie dziękuję za dziś. Zapraszam was do komentowania, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do łapkowania, zapraszam też do live'ów na YouTubie, które są w piątki o 21 i robimy 100% w każdej grze LEGO. Więc tyle. Ja się z wami żegnam. No i trzymajcie się. Cześć!